Jest jedno koryto, tylko się świnki zmieniają.
Ile powinno być tych posłów w Sejmie?
Proszę pana, dwieście siedemdziesiąt.
Nie za dużo ich?
Najdłużej. Obiecał Tusk kiedyś, jak wchodził, że tak, zmniejszy o pieniądze.
Zmniejszy. A ile powinni zarabiać? Nie za dużo zarabiają? Ile tak mniej więcej?
Panie, no tego to ja nie wiem.
Ile pan by im dał za tą pracę?
Proszę pana, ja to bym im dał i dwa tysiące, tysiąc sześćset, jak ja biorę i żeby on...
Czy takie same warunki jak pan ma, tak?
No jak? O!
To byłoby uczciwe wtedy.
To tak. I elegancko. I ja tego, proszę pana, a żeby gębę zatkać emerytowi, renciście, no to to ja bym tylko nie, tylko dał te pieniądze. Nie tysiąc sześćset, co ja mam, tylko dałbym mu dwa i pół. I niech wyżyje. O nie.
Czy pięćset plus powinno być dla wszystkich? Czy powinno być w ogóle to rozdawnictwo trzynastki, czternastki powinno być?
Proszę pana, no, proszę.
Wolałby pan niższe ceny na przykład, żeby nie było tego?
Proszę.
trzynastej, czternastej, pięćset plus?
Tak, proszę pana, cóż z tego, że on mi da czternastkę.
No tak.
No, no cóż, jak ostatnio.
Na co panu wystarcza czternastka?
Panie, ja nie, czternastka to powinna jak masz, przerobiłeś trzydzieści, trzydzieści pięć czy ile, to masz, tak jak u Niemców czy jest tego. On sobie stanie, jedzie na wczasy to, a u nas, panie, gdzie pojedzie na wczasy?
A słyszał pan, że kredyty po dwieście, pięćset złotych miesięcznie ludziom podwyższyli, yy, węgiel dwa tysiące z tysiąca. Skąd na to wszystko brać?
Panie kochany. No proszę pana, a zaraz, a najpierw pan y, Morawiecki, on nie jest głupi, ale cwaniak, ale on już nabił, bo on nabił już ponad milion. Przecież nie wiem, jak pan słyszał, że on już ma ponad milion trzysta pięćdziesiąt. On ma więcej niż premier Holandii. Holandii.
Już nic, już nic nie musi osiągnąć.
No ja, no co to?
Już wystarczy mu to, co ma.
A teraz to już, no ja, no panie, a tak tylko każdy, a żeby gębę zatkać emerytowi, renciście, no to to ja bym tylko nie, tylko dał te pieniądze. Nie tysiąc sześćset, co ja mam, tylko dałbym mu dwa i pół i niech wyżyje. Oni tak, telefon za darmo, opłaty za darmo, limuzyny za darmo, obiady za darmo.
Wszystko mają za darmo.
No ja, no wszystko. Przecież on pociągiem nie pojedzie, bo z Hołotą nie będzie jechał.
Raz jedna partia, raz druga, tylko się zmieniają od, od dwustu lat.
Panie, to jest karuzela. No to jest karuzela.
Kiedy wyjdziemy z tej karuzeli?
No jak, był w PiSie do P O, z P O do P S L u, P S L u, a to są wszystkie złe. Panie, pamiętaj pan, jak panu powiedziałem, bo mnie to tam nie zależy. Jest jedno koryto, tylko się świnki zmieniają. A, a do narodu dopiero się droi, dej złotówkę, to on powinien dawać. Jak on zarabia, nie wiem ile, bo nie powiem, to on powinien, zarabiasz trzydzieści, masz tysiąc złotych, masz tego. Proszę pana, takie, no dzisiaj nawet tego.
Bezrobocie jest w Polsce cały czas?
Proszę pana, no jak?
Cały czas, nic się nie zmieniło.
Panie, no y, dzisiaj to wykorzystują tylko biznesmeni. A jaki to biznesmen?
Czy co, więcej fabryk by się przydało takich rzeczy?
No ja, no proszę pana, zaraz panu powiem.
Huty i tak dalej.
Dzisiaj to mają tylko co? No rolniki niestety.
Ale rolnicy już też nawet strajkują. Na początku byli zadowoleni.
Proszę pana, tak, bo ta, no panie, ogórek po szesnaście, to nie, niech nie i z tego.
Ale i tak mają dobrze.
One by i tak, no panie kochany.